Kolekcjonuję czapki z daszkiem. Mam taką i taką, taką też mam, ale nie mam jednej, na którą czaję się od dłuższego czasu. Czapka Red Bulla. Bardzo trudna do zdobycia. Red Bull daje je tylko swoim sportowcom, którzy wykazali się wybitnymi osiągnięciami. Można też ją po prostu kupić, ale po pierwsze w większości to podróbki, a po drugie to tak jakbym kupił złoty medal na Allegro. Dlatego zdobędę ją w tradycyjny sposób, wygrywając jeden z najtrudniejszych eventów Red Bulla, czyli Red Bull 400 w Zakopanem. <clears throat> Najbardziej stromy bieg na świecie w górę skoczni narciarskiej z nachyleniem 37 stopni. Tylko jest kilka problemów. Nie jestem sportowcem, mam mało czasu na przygotowanie, muszę w końcu iść do fryzjera. Więc moja jedyna szansa na przewagę to wystartować na Red Bull 400 w innym kraju, żeby wiedzieć, na co zwrócić uwagę przy treningach. Tylko że najbliższy będzie odbywał się w Sapporo, w Japonii. A przecież nie będę leciał na drugi koniec świata tylko po to, że...
Well, you said it's all done. Something tells me I should leave the town. Wanna have you one more time. Play your tricks on my worried mind.
Nie wiem co to, ale zjem.
You are mine. Bye bye, baby. Out of the corner, down in the drain. I need a miracle to make it go away. I wanna tell you I'm out of love. Somebody help me, I just wanna be your animal.
<clears throat> No tak, pamiętajmy, po co tu przyjechałem. Oczywiście pozwiedzałem też co nieco i moje japońskie przygody możecie zobaczyć w tych filmach na moim kanale. A teraz właśnie jestem pod skocznią w Sapporo, po której dzisiaj będę biegł.
Ja mam tam wbiec niby, nie? Chyba sobie żartujecie.
Na TikToku wyglądało to trochę bardziej niepozornie. Cały bieg rozpoczyna się krótkim, płaskim odcinkiem i już po chwili zaczynają się pierwsze schody, albo raczej w tym przypadku skocznia. <laughs> Pierwsza skocznia? Nieważne. Łącznie jest to 400 metrów dystansu i w niektórych momentach aż 37 stopni nachylenia. A najgorsze, że na razie nawet nie wiem, czy to dużo. Nie będę ukrywał, trochę zacząłem się denerwować, widząc na żywo całą tą skocznię i to, jak wyglądają same biegi, a odbywają się one przez cały dzień falami, w których biegnie określona ilość ludzi, aż w końcu przyszła też pora na mój bieg.
Wow! Zaczęliśmy właśnie w tym momencie! Co się dzieje? My name is Karol, I'm from Poland!
Oh, Poland!
Yeah! Poland strong!
Pierwszy bieg to bieg kwalifikacyjny. Jeśli w nim zrobię najlepszy czas z mojej grupy, dostanę się do biegu finałowego, żeby zawalczyć o pierwsze miejsce.
Ej, to jest przesada. Zaraz się sturlam.
Przyznam się, że życie szybko mnie zweryfikowało.
Ledwo dyszę.
Byłem dopiero na samym początku. No i byłem ostatni. I niby mógłbym tu powiedzieć jakąś wymówkę, że start nie był łatwy, bo nie rozumiałem japońskiego i wzięli mnie z zaskoczenia, plus wypadła mi kamerka i w sumie właśnie to mówię, ale od razu sam sobie odpowiem, że nie obchodziło mnie to, bo wola walki była znacznie większa. Dyszałem jak ja sam po wbiegnięciu na drugie piętro. Nogi paliły jak 150. Albo nie, w sumie to już kompletnie ich nie czułem. Zacząłem wyprzedzać pierwszych uczestników.
Ale widoki ładne. Nie mam tchu. Ale walczymy do końca. Mogłem nie jeść tyle śniadania darmowego w hotelu, ale było takie dobre.
Meta zbliżała się coraz bardziej i w tym momencie leciałem już na takim skupieniu, że nawet nic nie mówiłem, a zmęczenie było tak duże, że nie ma słów, które mogą to opisać, ale po drodze nadal mijałem kolejnych uczestników, aż w końcu... Jeśli jeszcze raz zobaczę gdzieś komentarz, moje ego mówi mi, że dałbym radę, to przypnę mu serduszko. Skończyłem z czasem 9 minut 55 sekund. Dla porównania, w moim biegu najlepszy uczestnik zrobił czas 5 minut 7 sekund, rekord Polski to 3 minuty 36 sekund, a rekord świata 2 minuty 48 sekund. Pomimo tego, że te dwa ostatnie czasy są prawdziwe, dla mnie i tak brzmią jak zmyślone, ale dzięki temu wiedziałem, że muszę celować w poprawienie mojego do około 5 minut, żeby w ogóle dalej myśleć o zdobyciu legendarnej czapki Red Bulla. Zostałem jeszcze na samym wydarzeniu do końca, nie tylko dlatego, żeby zjeść i przetestować wszystkie darmowe japońskie jedzonka, ale i zobaczyć osoby, które wygrały dzisiejsze biegi, żeby może się zmotywować, nie wiem. Poszedłem też na masaż.
Podpisałem się Karol Karolowski XD, bo pewnie to i tak tego nie sprawdzą.
Ale dosyć tego dobrego. Poprawienie mojego czasu prawie o połowę wiązało się z naprawdę ciężkimi treningami, które właśnie teraz widzicie na ekranie i nawet nie zorientowaliście się, że już wróciłem z powrotem do Polski, żeby trenować, bo tak to zmontowałem, że w sumie nie dało się tego odczuć, dopóki teraz wam o tym nie powiedziałem. Przyjechałem do Zakopanego dzień przed wydarzeniem z dwóch prostych powodów. Muszę być wypoczęty przed biegiem, bo stawka jest naprawdę duża. Kto by nie przyjechał, skoro Red Bull opłaca taki hotel, no umówmy się.
Jakiś labirynt. Ja chyba nigdy nie byłem w tak przesyconym hotelu.
Był tak wielki i zawiły, że się w nim zgubiłem, ale za to Frytka była przeszczęśliwa, bo miała swój taras, a ja, bo dostałem gratisy od sponsora tego wydarzenia. Był tam też największy plac zabaw z zamkiem, jaki kiedykolwiek widziałem, tylko kurde dorośli nie mieli tam wstępu i tylko nikomu nie mówcie. Ważnym elementem tego dnia jest też to, że poszliśmy jeszcze na kolację wraz z moją narzeczoną i Natanem. Tak, tym Natanem. Wiecie, jesteśmy kumplami, kolegujemy się. No. Ale dlaczego to takie ważne, to dowiecie się kolejnego dnia. No, pogoda taka średnio wstrząśnięta. Jestem już gotowy. Po śniadaniu, zjedzone, ubrany nie w zwyczajne rzeczy. Mam na sobie sportowe bokserki, kiedy się dostałem i noszę je, gdy robię coś sportowego. Godzina 9:49. Także zaraz będziemy opuszczać hotel i jechać już pod skocznię. Trochę mnie jeszcze trzyma to śniadanie, aczkolwiek do startu jeszcze 2,5 godziny, więc myślę, że na luzie zdążę to puścić, tym się nie przejmuję, ale bierze mnie już taki nerw ogólnie.
Biorąc pod uwagę to, że całe wydarzenie się zbliża i to, że już zaraz kulminacja tych wszystkich dni. Jeśli zastanawiasz się, o co chodzi ze śniadaniem, o którym tu przed chwilą mówiłem, to przede wszystkim gratuluję spostrzegawczości. To znaczy, że uważnie oglądasz ten film i daję ci order uważnego oglądacza. Poprzedniego dnia podczas kolacji mogło tak się wydarzyć, że popełniłem błąd, zamawiając bardzo tłuste jedzenie przed spaniem, które siadło mi na żołądku. A rano na śniadanie mogłem popełnić drugi błąd, jedząc trochę za dużo. Mam słabość do darmowych śniadań. W każdym razie wiązało się to z tym, że boli mnie brzuch, a teraz w takim stanie jadę na najważniejsze dla mnie wydarzenie w tym roku. Oczywiście zaraz po zaręczynach. To nie tak, że zapomniałem, po prostu obydwa są ważne, ale dobra, nieważne. Na szczęście dla mnie nie byłem sam, bo Natan miał podobne dolegliwości. Z tej okazji zrobiliśmy sobie pamiątkowe zdjęcie.
Serio? Jak pozowaliśmy, kurde, pół godziny.
No właśnie chyba trzeba 35.
Poza tym wszystkim łapało mnie też delikatne poddenerwowanie, bo mój bieg zbliżał się wielkimi krokami.
No.
No, wspomnienia wracają.
Jak się czujesz?
Trochę lepiej.
Trochę.
Ale ogólnie nie jest najlepiej, nie? Troszkę jeszcze gniecie, ale jestem dobrej myśli, bo dzisiaj trzeba serio, ja dzisiaj mam ambicje pokazać dużo, naprawdę. Bardzo dużo, nawet nie wiesz jak dużo.
No, ambicja jest ważna.
Szkoda, że razem nie biegniemy.
No.
Byśmy sobie, wiesz, biegli koło siebie i tak gadali, że o Jezu, jeszcze wysoko.
Ale ciężko, wodę.
Jak takie właśnie na WF-ie ziomeczki dwa, co wiesz.
Zsynchronizowalibyśmy się z wymiotem.
<laughs>
Kochani, i to, co robią najlepsi lekkoatleci, najlepsi biegacze na świecie przed startem. Poprawiamy krążenie, klepiemy się po udach, po łydeczkach. Poprawiamy krążenie. Poprosimy tutaj o oficjalne otwarcie czwartej edycji Red Bull 400 Zakopane i o to, abyś tutaj dodał otuchy, zmotywował tych wszystkich biegowych gladiatorów do walki.
Kochani, bardzo się cieszę, że jest po raz kolejny was tu tyle. Byłem na każdej edycji i zawsze dopingowałem. Niestety nie stać mnie na to, żeby wylecieć. Na dół jest prościej, więc dlatego ja w drugą stronę. Ja was wystartuję, a pewnie zobaczymy się również tam na górze. Ja wyjadę wyciągiem, żeby było łatwiej. Ja wam życzę powodzenia i niech wygrają najlepsi.
Wielkie brawa, Adam Małysz.
Jest nerwik, ale dobra, startujemy.
W lewo, w prawo i
Jesteśmy z Adamem.
3, 2, 1!
Dobra, no i się zaczyna. Oj, nogi już czuć.
Spokojnie. Oddech. Spokojny. Damy radę. O mordę. Już prawie. Dawaj, stary. Końcówka.
Ja już dwa biegi straciłem głos.
Karol, czy mogę też z tobą nagrać tutaj na schodkach?
Stary, rób co chcesz ze mną.
Masz 9:31.
Kurde! A!
Nie lubię takich zakończeń, bo dużo łatwiej byłoby mi teraz pokazać, jak wygrywam i dostaję czapkę. Tak absolutnie szczerze, to zaskoczył mnie ten wynik. Byłem przekonany, że idzie mi dużo lepiej, a wcale nie poprawiłem znacząco wyniku z Sapporo. Może gdybym więcej trenował, może gdybym nie obżarł się aż tak, to akurat mało realne. Teraz już nie ma to dla mnie znaczenia, bo przynajmniej uświadomiłem sobie, że to nie jest moja dziedzina sportu i tyle. Bawiłem się bardzo dobrze, sprawdziłem swoje możliwości i to było co najmniej czadowe, jeśli ktokolwiek jeszcze tak mówi. Ja mówię. Ale nie muszę być, ani nie będę w tym najlepszy. A tak swoją drogą tego dnia najlepszy wynik to 3 minuty 45 sekund. W ogóle zero pojazdów do czegoś takiego, to jest jakieś niepojęte dla mnie. Spotkałem dość sporo z was, którzy też biegli, bo widzieliście mój filmik na Instagramie z całego tego biegu w Japonii i to było fajne, że mogliśmy się tam spotkać, pogadać, przeżyć coś takiego. A na czapkę jeszcze przyjdzie pora. Dzięki Alicja Pacyga J1B za oglądanie. W następnym filmie wybiorę kogoś z komentarzy pod tym filmem, a ty zobacz ten kolejny, który YouTube ci tu proponuje, bo uznał, że też ci się spodoba. A z doświadczenia wiem, że to może być prawda.